Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mateusz, a dzisiaj dla odmiany będzie Kebab Simulator. Prolog wyszedł na Steamie 17 lipca i jest za darmo do pogrania jako free to play. W opisie można też przeczytać, że poznaj podstawowe mechaniki gry i przygotuj się na pełną wersję. Więc sprawdźmy sobie, co ta gra jest warta i czy jest czegoś warta. Ok. Postać wcześniej oczywiście zrobiłem, żeby tutaj nie przedłużać. Z ustawień graficznych, o tu się za każdym razem zmienia samo. Mam 2560 na 1440, a tutaj wszystko tak jak gra ustawiła standardowo ustawienia. Ten dźwięk się za każdym razem podgłasza, nie wiem czemu. Więc ja sobie go tu tyknę i się zaraz ściszy. No i dobra. Jeden gracz, nowa gra. I tryb gry prolog. Dzielnica jest tylko jedna do wyboru. I tu będziemy mieli tryb piaskownicy. Nie będę tego czytał całego. Więc idziemy dalej. Biegnij Shift, obróć przedmiot R, przenieś WSD, rzuć przedmiot Hold i naciśnij E, aby zamknąć. I znowu się muzyczka podgłosiła, więc trzeba zrobić to samo. Czyli tyknąć i się ścisza z powrotem. Ok, wznów grę. I widzimy, <clears throat> spotkaliśmy, albo widzimy przed nami ojca. Rozumiem twoje zainteresowanie pracą, ale musisz się liczyć z całym zamieszaniem, jakie ze sobą niesie. Mam nadzieję, że znajdziesz tutaj to, czego szukasz. E, aby kontynuować. Widzę, że się niecierpliwisz. Ach, te nowe pokolenia. Dobrze, proszę, weź ten klucz i wprowadź nas do środka. Okej, no dawaj ten klucz. Użyj. Wchodzimy do środka. Włącz światła, dobrze. Zobaczymy, jak to wygląda. Okej. Oczywiście trochę tego samouczka przeszedłem, ale nie całego, bo jest dość długi i chyba dopiero po samouczku można zapisywać, więc nie mam ani jednego zapisu z tej gry. Więc podzielę też ten samouczek na dwa razy, mniej więcej to po pół godzinie.
Zatrzymam. No i dobra. Światła włączone. Aby kontynuować. O matko, totalny bałagan. Wygląda gorzej niż pamiętam, ale i tak miło jest być tu z powrotem. Najpierw powinniśmy posprzątać ten bałagan, chociaż może ty to zrób. Wiesz, chętnie bym ci pomógł, ale starość nie radość. No oczywiście. My to zrobimy. Tak, jeden worek na śmieci. Cyk do kosza. Drugi. Śmieci będzie 7 aż. Czwarty. Piąte butelki. Dobra pojemność tego kosza jest. Tyle worków wsadziliśmy, a nie kończy się. Dobra. I siódme. Wyczyść brud na podłogach i ścianach. Dobra, tu będzie raz, dwa i posprzątane. 2 i 3. Dobra robota, to naprawdę dobry początek. Ważne jest, aby utrzymywać czystość w miejscu pracy. Teraz naprawmy te zniszczone ściany i podłogi. Jak się nazywał ten sklep internetowy, o którym rozmawialiśmy? Nawet nie pamiętam. Magazyn. Builder Shop. Przejdź do kategorii powierzchnie. Wymień podarte tapety. Wezmę te za 0 zł. Cyk, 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 cyk. Zrobione. Ok, przejść do sekcji podłóg. Też za 0. I podłogę układamy kielnią. <clears throat> Też to ciekawe. Ok, elegancko. Lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz pozbądźmy się tych zepsutych mebli. No dobra. Tryb edycji. Jeśli chcesz edytować mebel lub stanowisko w swojej restauracji, możesz przełączyć się z trybu normalnego do trybu edycji. Naciśnij C. No i dobra. Tryb edycji. Sprzedaj za 0. To też sprzedaj za 0. I to za 0. No i jest. Coraz lepiej, prawda? Teraz mamy przestrzeń, którą możemy wypełnić nowymi meblami. Otwórz jeszcze raz ten sklep, dobrze?
A, ten sklep z tego tableta. Czy tabletu. Okej. Aha, tu trzeba kontynuować. Żeby nam wyskoczyło nowe. Jeszcze raz tablet. Umieść stoły, dwie sztuki. Dam od razu te większe. Kolor. Myślę, że jasne będą ok. Dobra. Obrócimy. I tu obok ubikacji i na jak najbliżej ściany. Ok. I drugi zestaw stolika i krzeseł. No i mamy. Będziesz też potrzebować zlewu i blatu. Ważna jest przestrzeń do pracy. Ok. Przejść do sekcji lad. Umieść blat narożny, umieść zlew kuchenny i umieść dwa blaty. No to dobra, najpierw blat narożny. Są takie do wyboru. No i ja wezmę ten. Ok, to wszystko kosztuje 500. Czy blat, zlew, czy... Chwila. Nie, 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 damy to. O tak. I od tej ściany. Tu siatkę włączę. Będzie łatwiej przesuwać. No jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Żeby było jak najbliżej ściany. Dobra, zlew kuchenny. Też z tej samej parafii. Ale zlew sobie dam tutaj z boku. Jest ok. I umieść dwa blaty. Czyli jeden blat taki z taką szufladą. Oczywiście ten sam, też za 500. Ok. Chyba taka szpara tu się robi. I drugi z takimi szufladami.
Okej. Oj, nawet pasuje tu jak ulał. Dobra, przejdź do kategorii stanowisk. Proszę bardzo. Umieść grill. Tylko jeden do wyboru. Może tutaj go na środku postawimy. Ok. Umieść stojak na przyprawy i stojak na noże. Tu jest stojak na noże. Też za 500. Ok. I stojak na przyprawy też za 500. Ok. Umieść ladę serwisową i umieść szafkę na talerze. Lada serwisowa. Nie no, stanowiska chyba. O tak. Kup. Dobra, najwyżej później przestawię, bo bym tą szafkę stąd przeniósł sobie tutaj. Było wygodniej. Więcej blatów było z tej strony. Ok, cyk. I półka na talerze. I od tej strony. Ok. Dobrze, prawie gotowe. Teraz do rozpoczęcia potrzebujemy tylko kilku narzędzi kuchennych. Musisz odebrać paczkę z rynku. Właściciel miejsca przygotował ją dla mnie. Znam go od dziesięcioleci. Będziesz odwiedzał jego sklep bardzo często. Ok. To idziemy na rynek, a raczej na targ, tak jak tu jest napisane z lewej strony. A w rzeczywistości okaże się, że to jest zwykły market. Trochę w tłumaczeniu trzeba poprawić. Market owner. Och, musisz być nowym szefem kuchni. Twój tata był świetnym kucharzem. Bardzo się cieszę, że to miejsce wraca do siebie. Oto produkty, o które prosił twój tata. Zawsze możesz odwiedzić mój sklep, jeśli czegoś potrzebujesz. No super. Okej, paczka jest. I wracamy do restauracji.
Dobra robota, dziecko. Teraz wyjmij wszystko z pudełka i bierz się do gotowania. Okej. Tak, deska do krojenia. A jak to się brało? Aha, trzeba najpierw kontynuować rozmowę. Okej. F odebrać. Postawmy może tutaj. Gdzie on chce iść? Dobra. Miska do mieszania. No, tu jedna. Tu druga. Wiem, że dłuższy czas temu było demo tej gry. Myślałem, że coś się poprawi na ten prolog. Ale błędy widać, że są jakieś niedociągnięcia małe. Ok. Patyk do szaszłyków. Sobie położę tutaj. Ok. Jeszcze worek z podpałką razy dwa i dwa worki z węglem. To może tutaj wsadzimy. Dobra. Pyk. I worek z węglem. No i super. Zasuwamy. I ojciec, mamy to. Porządna restauracja do realizacji swych marzeń. Teraz przejdźmy do jedzonka. Pamiętasz książkę z przepisami? Dobrze, że zapisujesz takie rzeczy cyfrowo. No dobra. Otwórz tablet. Moje menu. I tak, dodaj kilka przepisów do menu, przeciągając je. No, kilka to więcej niż jeden, a tu trzeba jeden przeciągnąć. Czyli prosty talerz kebaba za stówę, o. Cena dobra. Nie chcą tu sprawdź szczegóły przepisu. Dodaj do miska, to. Podawaj na gorąco. Ok, przypnij aktywne zamówienie. Tyk. I musimy zaopatrzyć się w składniki do gotowania. Czas na zakupy. Możesz wybierać spośród trzech lokalnych sklepów. Spożywczak, rzeźnik i rynek. A raczej market. Znam właścicieli od dawna. Zawsze mają świeże produkty. Zakupy. Jak w każdej restauracji składniki niezbędne do przygotowania pysznych posiłków będą się kończyć w miarę ich użytkowania. Odwiedzając sklep mięsny, warzywniak i targ możesz zdobyć potrzebne materiały. No tak, to wiemy. Przejdź do rzeźnika.
Mogę sobie tu od razu tryb edycji? Nie, tryb edycji tu nie działa teraz. Chciałem tą szafkę przestawić od razu. A więc tak, tu jest <clears throat> Kork Mass Green Grocer. To jest warzywniak. Tu jest jakiś pub. Tu nie ma nic. Rzeźnik jest tutaj, więc tu jest rzeźnik. Tu jest warzywniak, a tu jest targ, czyli market. Dobrze, czego my potrzebujemy? Dodaj mięso mielone do koszyka, razy 2. A dodaj degrees. Wycofaj. Raz i dwa. Dodaj tłuszcz z ogona do koszyka. Ja jestem ciekaw, co to jest za tłuszcz z ogona. Dwa razy. Idź do kasy i zakończ zakupy. O. Kurde, tylko w tych miejscach łapię. Tu u niego? Nie. Dobra, zapłacone 110. Zabieramy pakę. Wracamy do restauracji. Ok, odłożę tutaj. Wyjmij wszystko z pudełka. A położę tutaj. Będzie leżeć. Bez lodówki, bez niczego. Okej. Jeszcze do tego miejsca grałem, dlatego idzie dość sprawnie tu. <clears throat> A więc tak, już prawie pora coś zjeść. Mam nadzieję, że moje dziecko przygotuje mi pysznego kebaba. I tu ja raz popełniłem błąd. Nie przyjąłem zamówienia od klienta. Tam tu wyskakuje z lewej strony i zrobiłem wszystko według przepisu. Potem się gra zawiesiła, nie mogłem dnia przeskoczyć nic i trzeba było zaczynać od nowa. A więc podchodzimy, przyjmujemy zamówienie.
Ok. Otrzymano nowe zamówienie. Naciśnij Tab. A i to jest, nie. Zamówienia. Tak, i tu nam wyskakuje prosty talerz z kebabem. Mamy 5 minut 39 sekund na zrobienie. Tu czas leci cały czas. Więc bierzemy miskę, a raczej do miski wrzucamy 400 gram mięsa mielonego. Miska do mieszania. Miska do mieszania to najważniejsze wyposażenie, które pozwala przygotować określone przepisy. Dzięki temu narzędziu możesz stworzyć ciasto, mięso mielone, sałatki i mieszanki deserowe. Po dodaniu wymaganych składników musisz ugniatać składniki w misce, aby je połączyć. Ok. To dodajemy. Tak. Weź tłuszcz ogonowy. Tłuszcz ogonowy. Jak nie tłuszcz z ogona, to tłuszcz ogonowy. <clears throat> Dobra. Na deskę kładziemy. Bierzemy nóż. I ciachamy. Cyk, zrobione. Nóż na bok. I tak, dodać pokrojone plastry tłuszczu ogonowego do miski. Raz, dwa, dobra, trzy i cztery. Dodaj sól do miski 3 razy. Czyli po prostu 3 pełne dawki albo szczypty, jak to woli. Raz, dwa, trzy. Ok, odkładamy na miejsce i wyrabiamy miskę. Wyrabiamy mięso, wyrabiamy i tłuszcz, i przyprawę, a nie miskę. Dobra, wyrób mieszankę, F, chwyć. No i gotowe. Weź paczkę węgla. Bierzemy węgiel. Wsypujemy do środka całość. A, to całość poszła. Dobra, weź paczkę cienkiego drewna, czyli rozpałkę. Dobra, zapal cienkie drewno, by uruchomić grill. To zamknę sobie tą szafkę. Uruchamiamy grill. Weź szpikulec. Przyłóż kebab do szpikulca z miski.
Dobra. Niektóre potrawy wymagają pieczenia z obu stron, jak mięso czy kebaby. Należy obserwować postęp w gotowaniu, aby to zrobić. Najedź kursorem na jedzenie. Gdy pierwsza czerwona belka osiągnie połowę drogi, musisz odwrócić jedzenie, naciskając R i będąc jednocześnie kursorem na jedzeniu. Jeśli jedzenie jest przypalone, zobaczysz dodatkową ciemną czerwoną belkę, która wskazuje, jak bardzo jedzenie jest przypalone i kiedy całkowicie się spali. No to gotujemy. I tak, a tu miarka i to ma dojść do połowy. To poczekamy moment. Ale głośno. Ok, przewracamy szpikulec. R flip. Ja trochę odsunę, bo dźwięku nie mogę zmniejszyć teraz, bo żeby zmniejszyć dźwięk, trzeba stąd wyjść. Tu też jest coś źle zrobione. Widzę, że dźwięki otoczenia są trochę za głośne. Ale sekundę. Dobra. Zmieniłem go inaczej w OBS-ie. Dobra, to gotowe. Weź. Odepnij kebaba ze szpikulca. Detach. To będzie chyba. Tak. Weź talerz z szafki na talerze. Okrągły, płaski talerz. Ale... Dobra, to może go odłożę, tego kebaba na razie. I sru poszedł. O, i teraz możemy wziąć okrągły, płaski talerz. Okej, dobra. Ułóż kebaba i składniki na talerzu. Okej. Stoły serwisowe są miejscem, gdzie dania są przygotowywane do podania. Umieść danie na stole, a następnie wybierz, któremu przepisowi odpowiada. Możesz wziąć do 4 porcji z każdego przygotowanego dania. Potrzebny będzie stół serwisowy dla każdego przepisu z menu. No już mamy ten stół. No i dobra, jak to oni to chcieli? Wziąć tu.
Ok, weź porcję ze stołu do serwowania. I podaj danie pierwszemu klientowi. O, już na czerwono mu się pali. Proszę bardzo. I zadowolony. No i dobra, na co czekamy teraz? Tylko podgłoszę z powrotem muzykę. Szczerze mówiąc, udało ci się przekroczyć moje oczekiwania. Dobra robota, moje dziecko. Napawasz mnie dumą. Super. Oczywiście po każdym zadowolonym kliencie będzie trzeba umyć naczynia. Musisz umyć talerze przed ponownym ich użyciem. Nie chcemy, żeby klienci dostawali jedzenie na brudnych talerzach, prawda? <clears throat> Prawda. Okej, klienci zostawiają brudne naczynia po jedzeniu. Inni klienci mogą się zdenerwować, jeśli zostaną obsłużeni brudnymi talerzami. Musisz czyścić brudne naczynia, korzystając ze zlewu, a następnie umieszczać je w szafkach na talerze. Zawsze musisz mieć talerze w szafkach, aby móc serwować. No. Dobra, bierzemy kasiorę. Stówka poszła. I zobaczymy, jak się myje te talerze. Aha. Pewnie rzuciło ci się w oczy wiele czynników decydujących o tym, jak dobrze prowadzisz restaurację. Gotowanie możesz mieć na mistrzowskim poziomie, ale równie ważna jest szybkość i dbałość o higienę. Odkładamy. Dobra. Myślę, że już rozumiesz podstawy. Możesz zacząć stąd i rozwijać się w przyszłości. Teraz przewróć tę tabliczkę i daj ludziom znać, że pora na obsługę. No dobra, można zapisać już? Nie ma jeszcze opcji zapisu. Ale tak jak powiedziałem, dalsza część samouczka będzie w następnym odcinku. I pewnie samouczek się skończy, to jeszcze pogramy chwilę. A więc jeżeli się podobało, to zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się. Pa, pa!